Yo, siemano ludziska, z tej strony Kupczyn i zapraszam do oglądania kolejnego filmiku na moim kanale, tym razem z Black Ops 2. Na waszych ekranach dość świeży gameplay z weekendu ugrany, czyli Unsupported 108-6 na mapie Raid ze Scarem H. Oczywiście mogłoby być tu więcej killi ze 140 plus, gdyby na początku nie biegał jak idiota i padał jak szmata i jeszcze padłem po zdobyciu Wisata, czyli przed psami Swarmem, a to byłyby dodatkowo 20 gdzieś fragów, ale całkiem przyjemny gameplay do oglądania. Więc dzisiejszy temat, jaki chciałbym poruszyć, jest to Black Ops 2 czy World at War 2. Jeżeli chcecie zobaczyć nową część Call of Duty jako Black Ops 3, to zlajkujcie ten filmik, dajcie łapkę w górę, zaś jeżeli chcielibyście powrót do korzeni World at War 2, to co było w Call of Duty 1, 2, 3 oraz World at War 1, dajcie dislike'a, czyli łapkę w dół, pozwalam wam w tym momencie to uczynić. Dlaczego wybrałem World at War 2? Żeby dawać dislike'i, bo po prostu chciałem sobie zdislike'ować sam filmik, ponieważ ja chciałbym powrót do drugiej wojny światowej. Uważam, że byłby to taki dobry comeback w porównaniu do Advanced Warfare. Oczywiście Advanced Warfare nie neguję, jest to dla mnie dość dobra gra, dosyć przyjemnie się gra. Oczywiście ktoś zaraz powie, no wiadomo, jeżeli reverse boostuje, jeżeli grasz z noobami, to jak żeby inaczej ci się źle miało grać, ale otóż nie zawsze tak jest, ponieważ pełno osób reverse boostuje. Z tego co wiem, jeszcze jakieś tam za samobójstwa wywala na PS3, tego oczywiście nie ma, bo PS3 to jest 100 lat za murzynami. I chciałbym po prostu World at War 2, bo chciałbym poczuć znowu ten klimat, tych klimat broni, co grałem w Call of Duty 1 plus dodatek United Offensive na PC w 2011 roku. No i po prostu ten klimat tych różnych killstreaków, może powrót piesełów, ponieważ no nie wyobrażałbym sobie w Advanced Warfare piesełów, co miały być latające pieseły, to już by byłaby lekka, nawet większa niż lekka przesada i po prostu te killstreaki, które no mogliby fajnie wymyślić, może nawet czołgi by wprowadzili, ale oczywiście to już na obecne konsole, czyli mowa tutaj o PS4 oraz Xbox One, żeby na przykład na Grand Warze granie jakimś czołgiem, latanie samolotami, ale takimi jako użycie killstreaków, a czołg może być normalnie sterowany, jak to miało miejsce World at War 1. No i chciałbym po prostu ten klimat, uważam, że byłaby to taki dobry kontrast do nowego Call of Duty. Zaś dlaczego nie chciałbym obejrzeć, nie chciałbym po prostu widzieć Black Ops trójki? Nie uważam, że byłaby to zła gra, lecz uważam, że ona byłaby po prostu zbyt podobna do Black Ops, byłaby zbyt podobna do Advanced Warfare, że po prostu ta przyszłość tak troszkę by się zlepiała i dla mnie byłoby to takie troszkę zbyt podobne, dlatego wolałbym taki właśnie kontrast. Na pewno ona byłaby dobrze zrobiona, nie wątpię w to. Naprawdę te skoki, czyli te jump boosty, one naprawdę urozmaicają grę i po prostu grając w inne części czuję się czasami również ograniczony, ale jeżeli nikt nie skacze w danej części, to po prostu też mi nie jest smutno, że nie ma tych skoków, bo wiadomo, jak w Advanced Warfare, jak puszczasz system haka albo ktoś na ciebie to nabił kampiąc, to po prostu to jest troszkę irytujące, kiedy nie możesz skakać, albo wręcz śmieszne, jeżeli nubki chcą skakać, a nie mogą. <laughs> Więc to by było właśnie, chciałem, żeby Black Ops 3 jednak dali sobie z tym siana i żeby po prostu zrobili kampanię World at War 2, ponieważ ja jestem takim troszkę historykiem, lubię historię, lubię drugą wojnę światową, lubię ten klimat, a Black Ops 3 dla mnie byłoby to zbyt podobne. Ta teraźniejszość, ta przyszłość jest jak najbardziej ok, ale w tym momencie już jak dla mnie zbyt dużo gier po prostu pcha się w te wszystkie lasery, exo i te różne rzeczy. Oczywiście nie jest to złe, ale jednak od dawna naprawdę nie było takiego porządnego FPS-a w klimacie World at War i po prostu drugiej wojny światowej. Oczywiście World at War nie był jakąś prawilną grą, ale ja bardzo lubię montaże z tego oglądać. Oczywiście na Xboxie to się jedynie grać, bo na PS3 to jest impossible. Więc to by było na tyle, czyli pamiętajcie, Black Ops 3 like, jeżeli chcecie World at War 2 dislike. Do zobaczenia, cześć.